Tak wykonanego rzutu wolnego to jeszcze nie widzieliście, a Puszcza Niepołomice m.in. dzięki temu wygrała mecz i to z Lechem Poznań. Ante Crnac psuje debiut trenera Gonsalo Feio w Legii Warszawa, a Eftymis Koulouris strzela hat-tricka w 12 minut. Poza Pogonią cała czołówka bez wygranych. Cześć, ja nazywam się Krzysztof Sendecki, a to są top momenty 28. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Tu zobaczycie wszystkie gole z minionego weekendu. Razem z Agnieszką Chylińską zaczynamy od wizyty w Grodzisku Wielkopolskim. Warta Poznań podejmuje Koronę Kielce i to jest mecz z gatunku tych za 6 punktów. W 10. minucie przejęcie piłki w okolicach środka boiska. Adam Zrelak pędzi w kierunku pola karnego. Zrelak decyduje się na strzał i gol! Ależ akcja słowackiego napastnika. Adam Zrelak już na dobre wraca po kontuzji i zdobywa swoją pierwszą bramkę w tym sezonie. Warta może podwyższyć wynik, ale Konrad Matuszewski trafia w poprzeczkę. A strzał Miguela Luisa w pięknym stylu broni Ksawier Dziekoński. Korona też ma swoją szansę, ale Jewgenija Szykawkę zatrzymuje Jędrzej Grobelny. Kielczanie kończą mecz w dziesiątkę, bo 10 minut przed końcem z murawy musi zejść kontuzjowany Piotr Malarczyk, a trener Kamil Kuzera już wcześniej wykorzystał wszystkie zmiany. Mimo osłabienia Martin Remacle w doliczonym czasie ma piłkę na remis, ale jednak pudłuje. Warta Poznań wygrywa dopiero po raz trzeci w tym sezonie na własnym stadionie, ale to bardzo cenne zwycięstwo, bo pozwala odskoczyć od strefy spadkowej, do której spada Korona Kielce. O wydostanie się ze strefy spadkowej rozpaczliwie walczy Ruch Chorzów. Beniaminek stawił się w Szczecinie na mecz z Pogonią i to portowcy bardzo szybko zadają pierwszy cios. Już w drugiej minucie akcja Linusa Wahlqvista i Mateusz Bartolewski pakuje piłkę do własnej bramki. Chwilę później Daniel Szczepan jest bliski wyrównania, ale piłka przechodzi tuż obok słupka bramki bronionej przez Valentina Cojocaru. W powtórce widać, jak niewiele zabrakło. Później już tylko rośnie przewaga portowców. Kamil Grosicki do Adriana Przyborka i pierwszy gol tego 17-latka w Ekstraklasie. Jest 2-0. Zaraz po przerwie Wahan Biczachczjan zagrywa do Eftimisa Koulourisa i Grek podwyższa na 3-0. Zaczyna też swój koncert, bo po golu w 47 minucie dokłada trafienie w minucie 54. Tym razem asystował Wahlqvist. Koulouris ma dublet, Pogoń prowadzi 4-0. A w 59 minucie grecka akcja Leonardo Koutris z asystą, a Eftymis Koulouris z hat-trickiem. I to hat-trickiem strzelonym w zaledwie 12 minut. Trzy gole napastnika Pogoni przesuwają go na pozycję wicelidera klasyfikacji najlepszych strzelców. Ex aequo z Ilią Szkurinem, przed nimi już tylko Erik Exposito.
Pogoń Szczecin rozbija Ruch Chorzów 5-0 i awansuje na czwarte miejsce w tabeli. Ruch coraz bliżej spadku. Ale to jest ten moment, żeby powiedzieć, że nawet jak niebiescy spadną, to na pewno mają wśród kibiców kandydata na świetnego komentatora ich meczów w przyszłości.
Do Adama Vlkanowy! Adam Vlkanova nad bramką i zacznie od bramki Oliwier Zych.
Jak chcecie sprawdzić, jak Xavier i inne dzieciaki poradziły sobie za mikrofonem i przed kamerą podczas transmisji meczów, kliknijcie link w prawym górnym rogu. A teraz wędrujemy już do Mielca. Stal gra z Widzewem Łódź. To drużyny zajmujące pozycję w środku tabeli. No i przez 80 minut wygląda na to, że remis, jeden punkt urządzają i jednych, i drugich. Jedynym zawodnikiem, który daje o sobie znać, jest Fabio Nunes. Dwa razy przewraca się w polu karnym, dwa razy gwizdek sędziego milczy. Na większe emocje kibice muszą czekać do ostatniego kwadransa. Świetną okazję marnuje Kaimeri Luoto. Znakomita interwencja Rafała Gikiewicza. W odpowiedzi minimalnie z rzutu wolnego myli się Bartłomiej Pawłowski. A strzał Imada Rondicza chwilę później broni Mateusz Kochalski. Stal remisuje z Widzewem 0-0. W Krakowie walcząca o utrzymanie Puszcza Niepołomice podejmuje walczącego o mistrzostwo Lecha Poznań, ale niespodziewanie to Puszcza od pierwszego gwizdka rusza do ataku. Piłkę sprzed linii bramkowej wybija Barry Douglas. Defensywa Kolejorza w tym spotkaniu nie wygląda za dobrze. Kamil Zapolnik wywalczył piłkę w pojedynku z Michą Blażiczem do Wojciecha Hajdy. Hajda strzela, broni Bartłomiej Mrozek, ale dobija Jordan Majchrzak w 7. minucie. Niespodzianka w Krakowie, Puszcza prowadzi z Lechem. I to pierwszy gol Majchrzaka na poziomie Ekstraklasy. W 23 minucie rzut wolny dla gospodarzy. Popatrzcie uważnie, co robią piłkarze Puszczy. Wiemy, że to specjaliści od stałych fragmentów gry, ale czegoś takiego jeszcze nie było. Ruszają w pole karne, obrońcy Lecha zdezorientowani, a Artur Kraciun wie, co ma robić. Puszcza Niepołomice prowadzi z Lechem już 2-0. Popatrzmy raz jeszcze na ten niecodziennie, niekonwencjonalnie wykonany rzut wolny. Wow, to już siódmy gol obrońcy reprezentacji Mołdawii w tym sezonie. Trener Mariusz Rumak nie wygląda na zadowolonego, ale jego piłkarze walczą do końca. Cudownego gola strzela Mikael Ishak. Kolejorz ma bramkę kontaktową i warto zobaczyć jej powtórki, ale na więcej piłkarzy z Poznania nie stać i sensacja staje się faktem. Puszcza Niepołomice wygrywa, uwaga, po raz pierwszy w tym roku. I to wygrywa z Lechem 2-1. Dzięki temu Beniaminek opuszcza strefę spadkową.
Hit 28. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy to starcie mistrza z wicemistrzem Polski Raków Częstochowa kontra Legia Warszawa. Legia z nowym trenerem Kostę Runjaicia zastąpił Portugalczyk Gonçalo Feio. Początek debiutanckiego meczu dla szkoleniowca wojskowych wymarzony. Radowan Pankow na głowę Tomasza Pekharta, a czeski napastnik zapewnia gościom prowadzenie już w 17. minucie. W 29. kibice w Częstochowie świętują, ale bardzo krótko. Ten gol Johna Yeboaha nieuznany, piłkarz Rakowa był na minimalnym spalonym. Raków jednak przejmuje inicjatywę, Jean Carlos przewraca się w polu karnym, ale sędzia uznaje, że faulu ze strony Rafała Augustyniaka nie było. Z czym, jak widać, trener Rakowa Dawid Szwarga się nie zgadza. Po przerwie akcja Marka Guala, ale strzał Hiszpana przechodzi obok słupka. A po drugiej stronie boiska kolejna kontrowersja. Tym razem upada Władysław Koczergin, a znów zamieszany we wszystko jest Rafał Augustyniak. Piotr Lasek dyktuje rzut karny, ale po analizie VAR zmienia decyzję. Gramy dalej. Im bliżej końca, tym większa przewaga wciąż przegrywających w tym starciu gospodarzy. Dominik Hładun jest jednak na posterunku. Wreszcie w 82. minucie Fran Tudor wrzuca piłkę w pole karne, Ante Crnac doprowadza do wyrównania. Chorwat strzela szóstego gola w obecnych rozgrywkach, ostatnio jest w rewelacyjnej formie. Crnac wyszarpuje Legii punkt i psuje debiut Gonçalo Feio. Raków Częstochowa, Legia Warszawa 1-1. Ostatni w tabeli Łódzki Klub Sportowy mierzy się z opromienionym wygraną z Rakowem w poprzedniej kolejce Radomiakiem Radom i co ciekawe, w pierwszej połowie to ŁKS totalnie dominuje. Dani Ramirez, prostopadłe podanie do Kaja Tejana, ten radzi sobie z Vuskoviczem i Kobylakiem. Beniaminek prowadzi 1-0. A powinien prowadzić wyżej, bo Tejan czy Balicz mają jeszcze kilka okazji. Radomiak w pierwszych 45 minutach nie oddaje na bramkę rywali żadnego celnego strzału. Ale zaraz po przerwie Rafał Wolski do Jardela, a Jardel całkowicie zaskakuje Dawida Anta, który w tym meczu zastępuje w bramce kontuzjowanego Aleksandra Bobka. Radomiak odrabia straty. Dla Jardela to drugi mecz z rzędu z golem. Radość gości trwa jednak zaledwie 6 minut. Dobra piłka do Kaja Tejana. Tejan znów bez problemów ogrywa Lukę Vuškovicia i znów ŁKS na prowadzeniu. No nie jest to dobry mecz dla 17-letniego piłkarza Tottenhamu wypożyczonego do Radomiaka, czyli Luki Vuškovicia. Za to wspaniały mecz dla Tejana. A Radomiak nie dość, że przegrywa, to traci jeszcze Rafała Wolskiego. Druga żółta kartka oznacza czerwoną. Ostatnie pół godziny przyjezdni grają w osłabieniu. I gdy Engiel Hoti strzela tego gola, wydaje się, że jest już po meczu. Cudowne uderzenie Hotiego. Oglądamy powtórki, bo naprawdę warto. ŁKS prowadzi już 3-1.
I znów gospodarze powinni prowadzić wyżej, ale Antoni Młynarczyk pudłuje w takiej sytuacji. A osłabiony Radomiak walczy do końca. Rezerwowy Brazylijczyk polskiego pochodzenia Guilherme Zimowski zmniejsza rozmiary porażki, ale ostatecznie ŁKS wygrywa z Radomiakiem Radom 3-2 i opuszcza ostatnie miejsce w tabeli. Do utrzymania wciąż daleka droga, ale rycerze wiosny na pewno na wiosnę spisują się całkiem nieźle. Lider PKO BP Ekstraklasy Jagiellonia Białystok podejmuje Cracovię. Pasy już bez trenera Jacka Zielińskiego, w jego miejsce Dawid Kroczek w duecie z Tomaszem Jasikiem, czyli dotychczasowym asystentem Zielińskiego. Na trybunach ponad 18 tysięcy kibiców, którzy mogą świętować już w 9. minucie, bo Bartłomiej Wdowik posyła piłkę w pole karne, a do własnej bramki kieruje ją Virgil Gica. Po bramce samobójczej Jaga prowadzi 1-0. Ale sytuacja gospodarzy komplikuje się chwilę później, bo za ten faul na wychodzącym na czystą pozycję Benjaminie Kalmanie czerwoną kartkę dostaje Adrian Dieguez. Od 16 minuty lider Ekstraklasy musi grać w dziesiątkę. A Cracovia rusza do ataku. Benjamin Kalman, Kalman podaje, a Michał Rakoczy doprowadza do wyrównania. Jest 1-1, a to dopiero 22 minuta. Minutę później Patryk Sokołowski trafia w poprzeczkę, ależ niewiele zabrakło. Goście nie zwalniają jednak tempa. Olafsson do Hoskonena i Artu Hoskonen daje Cracovii prowadzenie. 2-1 dla Pasów, spalonego w tej sytuacji nie było. Tuż przed końcem pierwszej połowy Jagiellonia ma jednak doskonałą okazję, aby wyrównać. Po faulu Olafsona pan Paweł Raczkowski dyktuje rzut karny. A Fimiko Pululu nie, broni Madejski, jeszcze raz również dobitka Jesusa i Maza obroniona. Sebastian Madejski bohaterem Cracovii. Popatrzmy raz jeszcze, kapitalna, podwójna parada bramkarza zespołu z Krakowa. Zaraz po przerwie Jaga znów może wyrównać, ale piłka trafia w poprzeczkę. A moment później, w 49 minucie, akcja Patryka Makucha i gol Janiego Atanasowa. Cracovia prowadzi w Białymstoku już 3-1. Może prowadzić i wyżej, ale Zlatan Alomerović świetnie spisuje się w bramce. Wynik się już nie zmienia. Jagiellonia Białystok przegrywa z Cracovią 1-3. Do Zabrza na mecz z Górnikiem przyjeżdża wicelider Śląsk Wrocław i wiadomo, że jeżeli goście wygrają, to wskoczą na pierwszą pozycję w tabeli, jednak na boisku brakuje dwóch gwiazd. W Górniku kontuzjowany jest Lukas Podolski, w Śląsku za kartki pauzuje najlepszy strzelec tego sezonu Erik Exposito. Lepiej zaczynają goście, ale Daniel Bielica nie daje się pokonać. Im bliżej końca pierwszej połowy, tym śmielej atakują gospodarze. Wow, co za podanie Damiana Rasaka i co za gol Kamila Lukoszka! No zrobił to w stylu Lukasa Podolskiego. Fantastyczna akcja, piękna asysta Rasaka, piękny gol Lukoszka.
Zasłużone brawa od Poldiego i radość trenera Jana Urbana. Górnik prowadzi ze Śląskiem 1-0. Po przerwie co prawda w tej sytuacji Patryk Klimala trafia w słupek, ale poza tym to Górnik kontroluje wydarzenia na murawie. 5 minut przed końcem sprint Ennalego, ależ on jest szybki! Ennali jest już w polu karnym, wykłada piłkę do Lukoszka i 2-0. Niesamowite, Kamil Lukoszek w jednym meczu strzela swoje dwa pierwsze gole w Ekstraklasie. Górnik lepszy od Śląska i do wicelidera traci tylko 5 punktów. Na zamknięcie 28. kolejki Piast Gliwice gra z Zagłębiem Lubin i gospodarze od 17 minuty prowadzą. Asysta Michaela Ameyo i gol Jakuba Czerwińskiego. 10 minut później ponownie ogromne zamieszanie w polu karnym Miedziowych. Znów walczy o piłkę Czerwiński, a najsprytniejszy jest Fabian Piasecki. Futbolówka wtacza się do bramki. Piast wygrywa z Zagłębiem 2-0 i oddala się od strefy spadkowej. W tabeli PKO Bank Polski Ekstraklasy na szczycie jest bardzo ciasno. Z pierwszej szóstki w tej kolejce tylko Pogoń zgromadziła komplet punktów. Na prowadzeniu wciąż Jagiellonia przed Śląskiem i Lechem. Tuż za podium Portowcy, dalej Raków i Legia. Coraz bliżej Górnik Zabrze. Ze strefy spadkowej wydostała się Puszcza Niepołomice, spadła do niej Korona. ŁKS wyprzedził Ruch, ale obie drużyny wciąż w ekstremalnie trudnej sytuacji. 29. kolejka rozpocznie się od meczu Korony z Radomiakiem, w piątek także Raków Górnik. W sobotę Pogoń zagra z Piastem, Ruch z Widzewem, a Zagłębie z Jagiellonią. W niedzielę Cracovia Puszcza, ŁKS Lech i hit tej serii Legia Śląsk. W poniedziałek Warta zmierzy się ze Stalą. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.